W środę, czyli ostatni dzień rozgrywek Ligi WROCBAL O F C, nie gra żadna z ekip trzeciej ligi, dlatego zaczynamy od tabeli tej klasy rozgrywkowej. W ostatnim tygodniu dwie ważne roszady. Bus Marco Polo wskoczył na pierwsze miejsce, a trzecią udaną szarżą, wygrywając swoje dwa mecze w dogrywce sezonu, wywalczyła Nevada. Rozdzieliło ich N G, które w grudniu już nie grało i czekało tylko na wyniki rywali. Na awans załapał się także debiutant Padro Logistic Juventur. Idziemy od razu dwie klasy rozgrywkowe wyżej do pierwszej ligi i tam zaczynamy od meczu teoretycznie o nic, ale jednak jakaś stawka była. Dla Core Services i dla Nic się nie stało był to drugi mecz w dogrywce sezonu, a pierwsze przegrali. Tym razem ktoś wygrać musiał. Co prawda mógł też zremisować, ale pod balonem to rzadkość. Chociażby w dwudziestu dwóch starciach w grudniu padł tylko jeden remis. Bardziej zdeterminowani byli chyba ci drudzy, bo w czterdziestej minucie przeważyli szalę w tym emocjonującym starciu i cieszyli się, mimo że zajęli przedostatnie miejsce w tabeli. Cieszyli się, bo na swoją pierwszą wygraną w sezonie musieli czekać jedenaście miesięcy do ostatniego meczu. Z jednej strony Old Blue Angels miało najlepiej, bo do rozegrania w grudniu mieli rekordowe cztery mecze, a niewiele brakło, żeby trzy z nich przegrać. Skończyło się na sześciu punktach i porażce, wygranej, porażce i wygranej. Ta ostatnia to efekt ostatniej akcji i gola z czterdziestej minuty po równie wyrównanym, co omawiane wcześniej, starciu z Amrestem. Obie ekipy latem i jesienią grały we Wrocławiu na otwartych boiskach i choć różnica w rywalizacji na Kuźnikach czy Skwierzyńskiej, a tej pod balonem jest ogromna, braków w formie nie było. Zdecydowała, jak już mówiłem, ostatnia akcja i dlatego oddajemy głos zdobywcy decydującej bramki.
Mieliście najwięcej meczów ze wszystkich drużyn do dogrania, bo w te niespełna dwa tygodnie aż cztery spotkania. To był atut, czy niekoniecznie?
Ciężko mi powiedzieć. E, Myślę, że to był atut, bo mogliśmy się rozegrać po jakiejś dłuższej przerwie. Więc myślę, że tak, że, że był to atut. Ważniejsze jest to, że wygraliśmy, a trzeba wyciągać wnioski i popracować, myślę, że nad mentalem głównie, bo widać było to przy bramce na trzy trzy przy remisie, że wszyscy głowy w dół i, i już koniec. A jeszcze póki piłka w grze, można strzelić, strzeliliśmy, wygrana, więc to jest najważniejsze.
Pierwszą ligę wygrywa zgodnie z przewidywaniami z kompletem punktów Baumit. Tuż, mimo że z ośmioma punktami straty, za nimi K P M G Audit Team i mający jeszcze dwa punkty mniej Force G S M. Ostatnim meczem sezonu było starcie Nokii z Termoteamem. Jesienią w lidze na Kuźnikach dzieliła ich klasa rozgrywkowa, ale pod balonem walczyli nie tyle o medale, co o ich kolor. Zwycięzca brał srebro. Żeby być precyzyjnym, Termoteam miał szansę nawet na złoto, ale musiałby wygrać chyba dwudziestoma bramkami, co było ciężkie, zwłaszcza że już po pierwszej akcji przegrywali. Do przerwy był remis, ale po zmianie stron skuteczniej zagrała Nokia i wyprzedziła o dwa punkty bezpośredniego rywala. Drugą ligę wygrał Corver Coaching Dol i pierwsza trójka miała dużą przewagę nad resztą stawki, bowiem czwarty Real Compensation stracił dziewięć punktów do podium. Co ciekawe, mistrz zdobył jedynie dziewięćdziesiąt dziewięć goli. Druga i trzecia ekipa solidarnie po sto jeden trafień. W całej lidze setkę przekroczyło tylko pięć drużyn.